Jakie nicze, ale nie prostata ciśnie. G, G, Prostacare Plus.
Szykuj się na się Q T W nie.
Wal się, gdzie to kurwa jest Prostacare Plus. Tu jest.
Nazywam się Kononowicz Krzysztof. Ukończyłem zasadniczą szkołę bandyctwa, tatuś zaczepia, domek drewniany, mam alkohol, mam papierosy, zlik... Kurwa, co tu pisze? A no tak, zlikwidować, kurwa, masz, zlikwidować Żydów, bo Żydzi napadają na komunikację miejską. Zlikwidować brata, co ma dwa lata i chcę też wyprowadzić komunizm na całym Podlasiu. Tak, bo
Mi się, mi się tak podoba.
A, B, S, Q, W, S, N.
Nie.
Nie! Kolejnym ćwiczeniem będzie masowanie pośladków prosta R.
Jak szybie nie.
W klubie, jak ćwiczymy w siłowni, możemy założyć sobie jako to mam na głowę.
Jest to bardzo skuteczny sposób.
Aktor, tancerz.
Ej, pan Paweł, no kur...
Kurwa, rzeczywiście! Ale jak se a więc jestem i robimy
domek drewniany.
Czy mam penisa? Co drugie pytanie jest to, czy mam członka. Prawda jest taka, że nie.
No.
Witam.
Prolifer to N S G T X T
Ho, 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 ale nerwus. A do tego cholerni. Sięgnij po Proliver. To ci to że o i.
Wszyscy umarli. Koniec.
Kurwa, pierdolisz.